Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Football News. A dzisiaj Realowi Madryt brakuje kogoś pokroju Roberta Lewandowskiego. Niepewna przyszłość Thomasa Müllera. Piłkarz chce zostać w Bayernie, ale stawia warunki. Znamy kulisy odejścia Cristiano Ronaldo z Manchesteru United. Niesamowity rzut rożny w RPA. Piłkarze tak długo wykonywali stały fragment, że trzech z nich dostało żółte kartki. Kibice FC Barcelony chcą sprowadzenia nowej supergwiazdy na Camp Nou oraz wczorajsze niezwykle emocjonujące mecze Ligi Mistrzów. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, aby Was nie ominęły kolejne, niezwykle ciekawe informacje ze świata piłki nożnej. Nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę, aby dzisiejszy odcinek powędrował do jak największego grona osób. Swoją drogą chciałbym Wam bardzo podziękować za tak ogromne zasięgi pod ostatnimi trzema filmami. Nie przedłużając, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Obstawiamy NBA, znowu trafia i zarabia. Kolejna wygrana powiększa profit w lutym. Jeśli też chcecie z nimi zarabiać na NBA, koniecznie sprawdzajcie ich kanał. Link znajdziecie w opisie. Thomas Müller jest jedną z legend Bayernu Monachium, ale jego przyszłość w klubie nie jest pewna. Niemiecki piłkarz chciałby przedłużyć umowę, ale stawia warunki. Wierzy, że nowa umowa przedstawiona zostanie mu nie dlatego, że jest ulubieńcem fanów. Na początku obecnego sezonu Müller był przez trenera Niko Kowacza odesłany na boczny tor. Po zmianie trenera na Hansiego Flicka znów jest podstawowym piłkarzem Bayernu. Asystuje, strzela gole i daje wiele drużynie. Wie jednak, że miejsce w zespole nie jest dane raz na zawsze i musi o nie walczyć na każdym treningu. Dlatego Müller stawia warunki dotyczące przedłużenia umowy. Nie chce zostać w klubie tylko dlatego, że jest jego wychowankiem i ulubieńcem kibiców. Nigdy nie wybiera zespołu tylko według najgłośniejszych okrzyków fanów. Nie podoba mi się, gdy ktoś mówi, że klub potrzebuje mnie z innych powodów niż forma boiskowa. Dlatego wtedy nie chciałbym być w Bayernie. Ciekawa wypowiedź w wykonaniu Müllera i teraz pytanie do Was. Czy Niemiec powinien pozostać w Bayernie Monachium i pomóc im w zdobywaniu kolejnych trofeów, czy może odejść do innego klubu? A jeśli tak, to do jakiego? Cristiano Ronaldo to fenomenalny piłkarz i co do tego z pewnością nie ma wątpliwości. Utrata zawodnika to nie tylko strata finansów, ale i również kibiców, którzy ochoczo podążają za Portugalczykiem. Ostatnio były prezes Realu Madryt Ramon Calderon w rozmowie z The Athletic opowiedział o kulisach odejścia Cristiano Ronaldo z Manchesteru United. Portugalczyk trafił do Madrytu w 2009 roku, ale według słów Calderona porozumienie między Realem i piłkarzem zostało osiągnięte jeszcze w 2008 roku. CR7 był zdecydowany na zmianę pracodawcy, dlatego już wtedy podpisano wstępne porozumienie. Pod koniec 2008 roku Cristiano zadzwonił do mnie i oznajmił: przychodzę.
Przedłużył swój kontrakt z Manchesterem United, ale zrobił to i tak z zamiarem przyjścia do Realu Madryt w kolejnym roku. Powiedział: przyjdę tutaj. Wiedzieliśmy na pewno, że do nas trafi. To dlatego podpisaliśmy zobowiązanie z karą 30 milionów euro dla obu stron. Calderon wspomniał także o pobycie Ronaldo w Manchesterze. Portugalczyk dobrze się czuł w klubie z Old Trafford. Dobrze traktował go Sir Alex Ferguson, który nie chciał rozstawać się ze swoim najlepszym zawodnikiem, lecz musiał zaakceptować jego wolę. Cristiano był bardzo szczęśliwy w Manchesterze United. Mówił mi wielokrotnie, że Ferguson jest dla niego jak ojciec. To dzięki niemu dostał szansę i został najlepszym piłkarzem. Opowiadał o tym, że uwielbia kibiców United. Chciał natomiast zmiany i zaczęliśmy rozmawiać. Resztę historii już znamy. Transfer do Realu Madryt z pewnością wyszedł mu na dobre. Fajnie jednak przypomnieć stare czasy i Ronaldo w koszulce Manchesteru. A teraz jeden z ciekawszych tematów dzisiejszego odcinka. Real Madryt z ostatnich czterech spotkań zdołał wygrać zaledwie jedno. Dziennikarze Marki twierdzą, że główną bolączką królewskich jest brak napastnika o instynkcie zabójcy, takiego jakim jest chociażby Lewandowski. W ostatnim meczu przeciwko Levante Real Madryt oddał 19 strzałów na bramkę swoich przeciwników. Wynik końcowy 1-0 dla Levante. I choć królewskim zdarzają się także wysokie wygrane, to w samej Primera División mają już 16 bramek zdobytych mniej niż liderująca FC Barcelona. Zdaniem dziennikarzy Marki to właśnie brak zabójcy w ataku zespołu jest jego największą bolączką. Tak dokładnie brzmiał wpis na portalu. Zinedine Zidane dysponuje mnóstwem kreatywnych graczy, ale brakuje mu prawdziwego napastnika, którym nie jest już Karim Benzema. Zidane musi grać tym, czym ma, ponieważ obecnie Realowi brakuje kogoś pokroju Leo Messiego, Roberta Lewandowskiego czy nawet Erlinga Haalanda. Transfer Lewego jest już dawno za nami i z pewnością już do niego nie dojdzie. A szkoda, bo patrząc na to, że królewscy odpuścili sobie jego transfer, słabo na tym po prostu wyszli. Aż strach pomyśleć, co by było, gdyby Robert jednak grał w Realu Madryt. A teraz o niesamowitym rzucie rożnym w RPA. Piłkarze tak długo go wykonywali, że trzech z nich dostało żółte kartki. Stały fragment trwał aż 5 minut. Zobaczcie sami.
FC Barcelona przez ostatnie lata nie ma szczęścia do transferów. Najpierw Philippe Coutinho, a później Ousmane Dembele, który okazał się jedyną wielką szklanką. Z tego też powodu kibice oczekują od Blaugrany kupna nowej wielkiej gwiazdy na Camp Nou. I tutaj pojawia się problem, który nazywa się Sadio Mane i Liverpool. Sprzedaż Philippe Coutinho w 2018 roku do Barcelony powoduje, że klub ze stolicy Katalonii musiałby teraz zapłacić za Sadio Mane kwotę blisko 225 milionów funtów. W umowie sprzedaży Brazylijczyka Liverpool zawarł klauzulę, która obowiązuje oba kluby do końca 2020 roku. Zapis mówi o tym, że w przypadku kolejnego transferu zawodnika The Reds na Camp Nou, Hiszpanie są zobowiązani wypłacić premię w wysokości 100 milionów euro. Oznacza to, że jeśli Barca latem tego roku będzie chciała pozyskać na przykład Mane, to do szacowanej wartości zawodnika, obecnie około 135 milionów funtów, powinna doliczyć premię 89 milionów z tytułu pozyskania Coutinho. Innym graczem The Reds, który znajduje się w orbicie zainteresowania katalońskich działaczy, jest Mohamed Salah. A wy? Kogo widzielibyście bardziej w koszulce Barcy? Mohameda Salaha czy może jednak Sadio Mane? Koniecznie napiszcie w komentarzach. W tym tygodniu mieliśmy okazję obejrzeć cztery ciekawe mecze Ligi Mistrzów. Dwa pierwsze z nich odbyły się we wtorek, a mowa konkretnie o starciu Napoli z FC Barceloną i Chelsea z Bayernem Monachium. Wczoraj za to swoje mecze w pierwszej rundzie 1/8 Champions League rozegrali Olimpq Lyon z Juventusem oraz Real Madryt z Manchesterem City. My zaczniemy od pojedynku w Lyonie. Jednak nie będę przedstawiał jego całego przebiegu, ponieważ przez 90 minut padło tylko jedno trafienie i co ciekawe, nie należało ono do starej damy. W 30 minucie meczu obrona gości nie pochwaliła się solidną defensywą i nie zdołali oni powstrzymać piłkarza Lyonu, który wbiegł w ich pole karne bez większego problemu, a następnie podał piłkę, którą skutecznie wykończył Lucas Tousart. Co najciekawsze, gospodarze mogli prowadzić już wcześniej, ale uderzona głową piłka odbiła się od poprzeczki. Co do gry Juventusu ciężko znaleźć słowa, które mogą opisać ich fatalny występ. Co innego z wymownymi zdjęciami Cristiano Ronaldo z grymasem na twarzy. Zespół Wojciecha Szczęsnego mimo aż 64% posiadania piłki i oddania aż 14 strzałów, ani razu nie trafili w obręb bramki golkipera Olimpiku. Mecz zakończył się niespodziewanie wygraną Lyonu 1-0, a mistrz Włoch będzie musiał się mocno postarać w rewanżu, aby się nie skompromitować już na tak wczesnym etapie Ligi Mistrzów. Warto przy okazji tego spotkania powiedzieć o plotkach, jakie podają włoskie media. Cristiano po zejściu do szatni miał mieć podobno pretensje do Wojtka Szczęsnego o nieobronienie pierwszej bramki. Po chwili jednak Portugalczyk przeprosił, argumentując, że jest sfrustrowany dzisiejszym meczem. Szczerze mówiąc, Polak nie miał nic do gadania przy tym golu. Strzał nie tylko totalnie zaskoczył jego, ale i obrońców.
Przejdźmy do spotkania wieczoru, czyli starcia Realu Madryt z Manchesterem City. Mecz, który miał być wielkim widowiskiem, nie pokazał tego w pierwszej połowie. W przeciągu pierwszych 45 minut zobaczyliśmy tylko dwie groźne sytuacje z obu stron. Najpierw w 20 minucie Gabriel. Przejdźmy do spotkania wieczoru, czyli to strzał w bramkę. Jednak Thibaut Courtois wybronił uderzenie, a 9 minut później sprytny strzał z głowy na długi słupek wykonał Karim Benzema. Ale i w tym wypadku skończyło się na imponującej interwencji Edersona. Znacznie więcej działo się w drugiej części. Przez pierwsze 10 minut Courtois zdołał pochwalić się dwoma dobrymi paradami, co przyniosło rezultat w 59 minucie. Wtedy bowiem Real wypracował sobie okazję, która zakończyła się golem Isco na 1-0. Szybko mogło być 2-0 dla królewskich, gdyby Sergio Ramos nie nabił obrońcy The Citizens. Jak to mówią, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i tak też najpierw w 78 minucie Manchester City doprowadził do wyrównania, aby 5 minut później dołożyć gola na 2-1 po wywalczonym rzucie karnym. Strzelcami obu goli byli Gabriel Jesus oraz Kevin De Bruyne. Na koniec jeszcze w 86 minucie czerwoną kartkę otrzymał Sergio Ramos, który mimo wyrzucenia z boiska uratował swój zespół przed stratą trzeciej bramki. Napiszcie w komentarzach, który z meczów 1/8 Ligi Mistrzów najbardziej się Wam spodobał. Piłka profesjonalna jest ciekawa, ale czasami to, co dzieje się w amatorskiej, jest jeszcze lepsze. Zobaczcie sami.
That's beautiful.
W dzisiejszym materiale to by było już na tyle. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Subskrypcja także będzie bardzo mile widziana. Zachęcam Was także do obejrzenia moich poprzednich odcinków. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Na razie!